Szanowni Państwo, chciałem dzisiaj z Państwem porozmawiać i omówić żywienie dojelitowe w pediatrii, a więc u dzieci i młodzieży, z nastawieniem głównie się na wskazania do tego typu procedury u naszych pacjentów. Ale zacznijmy od tego, co to jest w ogóle leczenie żywieniowe. A więc oczywiście jest to podaż pozajelitowa mieszaniny żywieniowej. O tym nie będziemy mówić, bo to jest odrębny, duży i bardzo ważny dział leczenia pozajelitowego, żywienia pozajelitowego. Ale drugim elementem to jest podawanie diety przemysłowej drogą przewodu pokarmowego i to będzie głównym elementem mojego dzisiejszego wystąpienia. Diety przemysłowej, która musi całkowicie bądź częściowo pokryć potrzeby energetyczne i która jest bardzo dobrze zbilansowana, bo zawiera w swoim składzie zarówno źródło białka, węglowodany, tłuszcz, a także elektrolity, witaminy, pierwiastki śladowe i inne składniki odżywcze odpowiednie dla aktualnych, i to jest ważne, potrzeb żywieniowych. Oczywiście w skład tego leczenia wchodzi też nie tylko podanie danej formuły, ale ocena tolerancji tego leczenia i dostosowanie podaży metody do aktualnego stanu metabolicznego choroby. Ta definicja została uszczegółowiona i przedstawiona w standardach leczenia żywienia w pediatrii, który jest podsumowaniem prac trzech towarzystw naukowych: Polskiego Towarzystwa Żywienia Klinicznego Dzieci, Polskiego Towarzystwa Gastrologii, Hepatologii i Żywienia Dzieci i Polskiego Towarzystwa Neo-, Neonatologicznego. Mówiąc o żywieniu dojelitowym, więc jest to podaż do przewodu pokarmowego diety przemysłowej będącej źródłem energii, azotu, a więc białko, hydrolizaty białka lub aminokwasy, a także elektrolitów, makroelementów takich jak wapń, fosfor, pierwiastków śladowych i witamin, z wykorzystaniem albo przetoki odżywczej, czyli tego tak zwanego P E G A, albo zgłębnika wprowadzonego najczęściej do żołądka czy dwunastnicy, rzadziej do jelita cienkiego, lub w szczególnych przypadkach u dzieci dopuszcza się wykorzystywanie drogi doustnej. Oczywiście może być też żywienie częściowe albo całkowite, a całkowite to te, gdy podaż drogą przewodu pokarmowego osiąga co najmniej pięćdziesiąt procent dziennego zapotrzebowania energetycznego w postaci diety przemysłowej. Oczywiście nie ulega wątpliwości, że najwłaściwszą formą żywienia jest podaż doustna pokarmu, bo stymuluje motorykę przewodu pokarmowego, bo stymuluje wydzielanie enterohormonów, wydzielanie czynników wzrostu, pozwala utrzymać odruchy ssania, połykania, jest niezbędna w rehabilitacji jamy ustnej i gardła, zapobiega zaburzeniom łaknienia i mowy i oczywiście zaspokaja potrzeby emocjonalne, ale w niektórych przypadkach niestety ta zwykła, normalna podaż doustna nie jest możliwa.
Co jest ważne, istnieje pojęcie tak zwanego wsparcia żywieniowego u dzieci. Wskazania według Europejskiego Towarzystwa Gastrologii, Hepatologii i Żywienia Dzieci. Te wsparcie żywieniowe czasami wiąże się tylko z modyfikacją żywienia doustnego, ale też czasami z częściowym lub całkowitym żywieniem przez zgłębnik, czy właśnie P E G, czy może to być częściowe lub całkowite żywienie pozajelitowe. Oczywiście takim jednym ze wskazań głównych to jest ocena, czy pacjent traci masę ciała, czy chudnie i czy jest zahamowanie wzrostu. A jak to możemy mierzyć? A możemy ocenić przyrost wzrostu liniowego lub masy ciała, który jeżeli trwa ponad miesiąc u dziecka poniżej drugiego roku życia, a powyżej trzech miesięcy u dziecka powyżej drugiego roku życia, to to już musi, powinno być niepokojące. Jeżeli jest zmiana wskaźnika masy ciała do wieku powyżej dwóch kanałów centylowych, jeżeli zmierzymy grubość fałdu skórnego nad mięśniem trójgłowym i on w siatkach centylowych będzie poniżej piątego percentyla dla wieku, to też jest niepokojące. Wreszcie, kiedy jest obniżenie tempa rozwoju liniowego po, po, powyżej trzech dziesiątych odchyleń standardowych na rok, czy też obniżenie tempu wzrostu liniowego powyżej dwóch centymetrów na rok w porównaniu z rokiem poprzedzającym w pierwszej połowie okresu pokwitania. Ale także bierzemy pod uwagę fakt, jeżeli nie możemy pokryć powyżej sześćdziesięciu w zasadzie procent indywidualnego zapotrzebowania kalorycznego przez kolejne dziesięć dni, to to już jest wskazanie do wsparcia żywieniowego, a także kiedy całkowity czas żywienia u dzieci z opóźnieniem rozwoju psychomotorycznego przekracza cztery do sześciu godzin. No i chciałbym w tej chwili podsumować, jakie są wskazania do leczenia żywieniowego drogą przewodu pokarmowego u dzieci, bo na tym będziemy się koncentrować. Więc pierwsza, największa grupa to jest niedostateczne spożycie pokarmu drogą doustną. To będą różnego typu zaburzenia żucia i połykania, a więc wcześniactwo, rozliczne choroby e, ośrodkowego układu nerwowego, mózgowe porażenie dziecięce, guzy, e, oprócz O U N-u to jamy ustnej, głowy i szyi, urazy, chemiczne oparzenia przełyku i żołądka, e, a także wymagają tego niektórzy pacjenci z oddziału intensywnej terapii z ciężką chorobą, podkreślam, ciężką chorobą refluksową przełyku, z awersjami pokarmowymi, pacjenci z ostrym zapaleniem trzustki, czy też pacjenci z wrodzonym wadą, z wrodzonymi wadami górnego odcinka przewodu pokarmowego, na przykład z przetoką tchawiczo, tchawiczo-przełykową. Kolejne wskazania to są zaburzenia trawienia i wchłaniania, mukowiscydoza, ciężkie enteropatie w przebiegu alergii na pokarmy, przewlekłe biegunki u niemowląt, przewlekłe choroby wątroby, czy też ciężkie pierwotne lub wtórne niedobory odporności. Zaburzenia motoryki żołądkowo-jelitowej, na przykład choroba Hirschsprunga, czy niektórzy pacjenci w okresie pooperacyjnym mogą wymagać takiego żywienia, pacjenci ze zwiększonym zapotrzebowaniem lub z nadmiernymi stratami, mukowiscydoza, choroba Leśniowskiego i Crohna, czy też pacjenci z przewlekłą niewydolnością narządową. I wreszcie zaburzenia wzrastania, przewlekłe niedożywienie. To są choroby metaboliczne, bardzo liczna grupa i choroba Leśniowskiego Crohna, jeśli chodzi o specjalistyczne leczenie dotyczące indukcji remisji. Jak są wskazania, muszą być i przeciwwskazania. Tych bezwzględnych jest niewiele. To jest niedrożność mechaniczna i porażenna, perforacja przewodu pokarmowego, czy też martwicze zapalenie jelit. A przeciwwskazania względne to zaburzenia motoryki jelitowej, megakolon toxicum, zapalenia otrzewnej, krwawienia z przewodu pokarmowego, przetoki z dużą utratą płynów, ciężkie wymioty, czy też oporne na, oporna na leczenie ciężka biegunka. A więc w wielu przypadkach możemy i powinniśmy zastosować tak zwany H E N, czyli żywienie enteralne, domowe żywienie enteralne, Home Enteral Nutrition. A dotyczy to chorych, którzy będą wymagać leczenia żywieniowego, a których stan kliniczny umożliwia wypisania ze szpitala, bo szpital nie jest oczywiście naturalnym miejscem dla pacjenta. Jeżeli możemy pewne procedury wykonać w domu, a taki program oczywiście istnieje, to ci pacjenci powinni być żywieni drogą przewodu pokarmowego w warunkach domowych. A jak to przedstawia się w Polsce? W publikacji z Nutrition sprzed trzech lat widzicie Państwo narastanie liczby pacjentów w programie domowego żywienia dojelitowego w Polsce. W dwa tysiące dziesiątym roku było to nieco ponad siedmiuset pacjentów, a w dwa tysiące osiemnastym, bo takimi danymi dysponujemy, to jest prawie tysiąc dziewięćset pacjentów, którzy są w tym programie. No należy szacować, że w tej chwili jest około dwóch tysięcy pacjentów w programie domowego żywienia dojelitowego. A jakie były wskazania w tej grupie? Proszę Państwa, to jest klasyfikacja według I C D dziesięć, a więc jak Państwo widzicie tu w dolnej części tabeli są pewne objawy niesklasyfikowane, dysfagia, brak prawidłowego rozwoju, a więc nie jest sprecyzowana do końca choroba, ale to będą najczęściej pacjenci ze schorzeniami układu nerwowego, ze schorzeniami metabolicznymi, te dwie endokrynologicznymi, te dwie grupy to jest około ponad czterdzieści procent wszystkich pacjentów. Dalej schorzenia przewodu pokarmowego, wady wrodzone, zaburzenia chromosomalne, choroby układu oddechowego, w tym mukowiscydoza, czy też nowotwory złośliwe ośrodkowego układu nerwowego, a więc to pokrywa się z tymi wskazaniami, o których Państwu mówiłem. A jaki jest wiek kwalifikacji do H E N-u? No więc najczęściej to są małe dzieci, małe niemowlęta, dzieci do drugiego roku życia, ponad jedno, jedna trzecia wszystkich leczonych tą metodą pacjentów. No i kolejne grupy trzy pięć lat to jest około piętnaście procent, sześć dziewięć kolejne piętnaście procent, dziesięć trzynaście trochę więcej niż piętnaście procent i nastolatki około dwadzieścia procent, a więc jak Państwo widzicie w tych przedziałach wiekowych te odsetki są bardzo podobne.
Jeśli chodzi o kwalifikację do leczenia żywieniowego, bierzemy pod uwagę trzy główne elementy. No, trzeba ocenić aktualny stan kliniczny, w tym sytuacji metabolicznej w odniesieniu do choroby podstawowej, a więc ustalić potrzeby energetyczne. Ważną jest ocena stanu odżywienia, pomiary antropometryczne, masa ciała, wysokość, długość oraz możliwe niedobory żywieniowe. I oczywiście ocenić wpływ innych chorób współistniejących, które wpływają na plan leczenia, na plan leczenia żywieniowego.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jarosław Kierkuś, jestem zastępcą kierownika Kliniki Gastroenterologii, Hepatologii, Zaburzeń Odżywiania i Pediatrii w Centrum Zdrowia Dziecka. Kieruję też zespołem żywieniowym. Mam przyjemność podzielić się z Państwa tematem domowego żywienia enteralnego, procedury, która bardzo pomaga nam w prowadzeniu pacjentów wymagających żywienia przez zgłębniki, czy to zgłębnik nosowo-żołądkowy, czy przez gastrostomię lub jejunotomię. Co to jest to domowe żywienie enteralne, z angielskiego Home Enteral Nutrition, w skrócie H E N, takie, taki, z takim skrótem Państwo będą się spotykać. Bardzo często używamy w oddziałach czy w komunikacji między lekarzami właśnie skrót H E N. Jest to żywienie pacjentów drogą nienaturalną, czyli taką alternatywną do drogi doustnej, poprzez sondę, gastrostomię lub jejunostomię. I są to pacjenci, którzy nie można ich w inny sposób żywić i wymagają takiego żywienia enteralnego, a chcielibyśmy ich wypisać ze szpitala. Finansowanie preparatów i sprzętu właśnie w tych warunkach domowych jest sfinansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Jakie są zasady finansowania? To jest bardzo ważne. Jest rozporządzenie prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, tu mają Państwo powołany numer tego rozporządzenia właśnie na temat rozliczania świadczeń w żywieniu dojelitowym w warunkach domowych. Mamy też żywienie pozajelitowe w warunkach domowych, ale to nie jest temat dzisiejszego naszego spotkania. Opis tego świadczenia znajduje się w załączniku czwartym w części F do zarządzenia prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. Zawsze można do tych dokumentów sięgnąć i sobie rozszerzyć swoją wiedzę. Jaka jest nazwa świadczenia? Kod tego świadczenia mają Państwo podany. Jest to żywienie dojelitowe w warunkach domowych i polega ona na podawaniu preparatów odżywczych, białka, tłuszczu, węglowodanów, wszystkich pierwiastków śladowych, witamin, przy użyciu diet innych niż naturalne, to jest bardzo ważne, tu chodzi o diety przemysłowe i w sposób inny niż doustny, czyli musimy mieć nienaturalny dostęp do przewodu pokarmowego, zgłębnik nosowo-żołądkowy lub nosowo-jelitowy, gastrostomia lub jejunostomia. I ta procedura jest, jest prowadzona w warunkach domowych, w domu pa- pacjenta czy chorego dziecka i obowiązkiem zespołu, który prowadzi taką opiekę, jest zapewnienie kompleksowej opieki nad chorym w związku z chorobą podstawową, jak i prowadzeniem całego leczenia żywieniowego.
Kwalifikacja pacjenta do leczenia dojelitowego odbywa się w oddziale szpitalnym, jeżeli pacjent trafia do tego oddziału szpitalnego, lub w poradni prowadzącej leczenie żywieniowe. To są poradnie żywieniowe specjalnie do tego przygotowane, które zajmują się wyłącznie właśnie prowadzeniem leczenia żywieniowego dla pacjentów wymagających takiego postępowania. Warunki, jakie musi spełnić pacjent i żebyśmy mogli go zakwalifikować do tej procedury domowego żywienia enteralnego, to pierwsze jest właśnie sztuczny dostęp do przewodu pokarmowego. I druga bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o dzieci, to jest minimum pięćdziesiąt procent zapotrzebowania musi być z diety enteralnej, czyli z diety przemysłowej. To jest bardzo ważny punkt. Zresztą o ten punkt długo walczyliśmy też, bo pierwotnie w tym programie był zapis zapotrzebowania kalorycznego, no ale u dzieci oczywiście to było trudne do spełnienia, bo mamy małe dzieci, kilkukilowe, więc ostatecznie mamy w tej chwili zapis, że pięćdziesiąt procent zapotrzebowania musi być podane w postaci diety przemysłowej. Jakie obowiązki mamy prowadząc takiego pacjenta? No przede wszystkim musimy dostarczyć pacjentowi cały zapotrzebowany preparat do żywienia, sprzęt, niezbędne środki opatrunkowe i to jest dowożone do domu pacjenta w specjalnym transporcie, który, który ośrodek, który prowadzi tą poradnię żywieniową, prowadzi tych pacjentów, musi zapewnić pacjentom. Musi być to zrobione w sposób odpowiedni, odpowiedni, który jest opisany w rozporządzeniach właśnie, żeby zapewnić, uchronić przed zanieczyszczeniami tych preparatów oraz w odpowiednich warunkach fizykochemicznych i farmakologicznych. Taki pacjent powinien mieć zapewnienie ciągłego kontaktu telefonicznego. Jak to się odbywa w naszym ośrodku? W, w godzinach pracy oczywiście mamy zespół żywieniowy i pacjenci mają specjalny telefon, natomiast w godzinach popołudniowych i nocnych mają kontakt do lekarza dyżurnego, który dyżuruje w klinice gastroenterologii, hepatologii, zaburzeń żywienia i pediatrii w Centrum Zdrowia Dziecka. Dodatkowo musimy zapewnić program badań kontrolnych zgodnie z terminarzem wizyt i to się odbywa w domu pacjenta, przynajmniej raz na kwartał. W niektórych sytuacjach pacjent przyjeżdża do naszej poradni i ma pobierane te badania i kontrole w poradni żywieniowej. Ośrodek, który prowadzi domowe żywienie dojelitowe, ma obowiązek zapewnić hospitalizację w przypadku podejrzenia lub wystąpienia powikłań leczenia, wskazań wymagających jakiegoś z innych powodów też leczenia szpitalnego. Oczywiście pacjenci czasami trafiają do innych szpitali, ale ośrodek, który prowadzi tych pacjentów i jest jakiś problem z tym żywieniem, z dojściem do przewodu pokarmowego, ma obowiązek przyjąć tego pacjenta i zapewnić mu, zapewnić mu odpowiednią opiekę. Również udrażnianie, poprawa mocowąd, zgłębnik czy naprawa sond lub przetok to jest obowiązek zespołu prowadzącego tych pacjentów w warunkach. Jakie dziedziny są uprawnione do wykonania tego świadczeń? Państwo widzą, to są oddziały chirurgii, pediatrii, gastroenterologii, anestezjologii, chorób wewnętrznych.
Mamy standardy postępowania leczenia żywieniowego w pediatrii, to jest aktualizacja z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli niedawno, jak Państwo widzą, co kilka lat jest aktualizowane. Ono było wydane pod auspicjami Polskiego Towarzystwa Żywienia Klinicznego Dzieci ze współpracą z Polskim Towarzystwem Gastrologii, Hepatologii i Żywienia Dzieci oraz Polskim Towarzystwem Neonatologicznym. Standardy te zazwyczaj są pod, pod redakcją profesora Janusza Książyka z Centrum Zdrowia Dziecka i one opisują najważniejsze, najważniejsze e, punkty opieki na pacjenta, który wymaga żywienia dojelitowego. To, co jest ważne i my już też wiemy z analiz ekonomicznych, całkowity koszt utrzymania przy życiu chorego wymagającego żywienia dojelitowego jest w warunkach domowych, zobaczcie Państwo, siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent tańsze niż w warunkach szpitalnych, czyli dla funduszu to jest ogromna oszczędność, dla pacjenta jest komfort przebywania w warunkach domowych, a dla dzieci no to jest szczególne już, że mogą jednak z rodziną przebywać w swoim domu. Jeżeli chodzi o rozliczanie procedury domowego żywienia enteralnego, można ją, te, te, to rozliczenie świadczeń H E N-u z innymi świadczeniami realizowanymi w trybie ambulatoryjnym, na przykład poradą specjalistyczną, świadczeniami rehabilitacyjnymi i innymi świadczeniami udzielanymi w warunkach domowych, takie jak pielęgniarska opieka długoterminowa w domu pacjenta. Większość tych pacjentów to są pacjenci ciężko chorzy z uszkodzeniem centralnego układu nerwowego, więc oni wymagają z wielodyscyplinarnej opieki na co dzień. W czasie pobytu pacjenta w szpitalu lub w zakładzie opiekuńczo-leczniczym lub w oddziale medycyny paliatywnej lub hospicjum stacjonarnym, jeżeli pacjent trafia do takich tych, nie można rozliczać świadczenia, świadczenia domowego żywienia enteralnego. Te dni są odliczane, rozliczenia i taki oddział, gdzie pacjent trafi, ma obowiązek zapewnienia, zapewnienia preparatów i sprzętu do żywienia i ten oddział może sobie rozliczyć tą procedurę jako dodatkowe, dodatkowe finansowanie pacjenta w warunkach szpitalnych. Jakie dokumenty powinny być przygotowane, aby pacjent mógł zostać objęty stałą opieką w poradni prowadzącej domowe żywienie enteralne? Musi mieć skierowanie do poradni żywienia. To jest bardzo ważne, bo tylko poradnie żywienia mogą prowadzić procedurę domowego żywienia enteralnego. U dzieci dodatkowo kartę kwalifikacji szpitalnej do domowego żywienia enteralnego lub informację na karcie wypisowej o zakwalifikowaniu pacjenta do żywienia dojelitowego dietami enteralnymi wraz z całym planem żywienia. No i oczywiście dokument potwierdzający prawo do świadczeń zdrowotnych, czyli ubezpieczenie, które by pokrywało, pokrywało koszty dla Narodowego Funduszu Zdrowia. Jakie zadania powinien mieć zespół żywieniowy, który prowadzi pacjentów w domowym żywieniu enteralnym? Co, co ma za zadanie? No przede wszystkim kwalifikacja do tego żywienia dojelitowego H E N-u. To, tak jak Państwu powiedziałem, odbywa się albo w warunkach szpitalnych, jeżeli pacjent leży i kwalifikujemy tego pacjenta, lub właśnie w tej poradni żywieniowej. Musimy zapewnić regularne kontrole raz na co minimum trzy miesiące, gdzie jest oceniany stan odżywienia, wykonywane badania laboratoryjne podstawowe i sprawdzenie dostępu do przewodu pokarmowego, dobranie odpowiedniej diety dla pacjenta. I na tych wizytach właśnie jest rozpisane, jakie zapotrzebowanie pacjent powinien, powinien otrzymać, aby mógł prawidłowo być żywiony w warunkach domowych. Jest planowane zapotrzebowanie właśnie na jeden dwa miesiące w postaci, jakie diety mają być dostarczone do domu pacjenta, jaki sprzęt. To jest prowadzone, przekazywane do apteki szpitalnej, która rozwozi diety i sprzęt do domu pacjenta. No i to, co Państwu wspomniałem wcześniej, stały kontakt z rodzicem, opiekunem, aby prawidłowo prowadzić ten program domowego żywienia enteralnego. Tak wygląda u nas karta dostawy do żywienia dojelitowego w warunkach domowych. Jak Państwo widzą, właśnie mamy, jaki preparat jest, jest wyliczony na, na, na okres, tu jest podany właśnie okres dwóch miesięcy, preparat oraz sprzęt potrzebny, potrzebny do, do zapewnienia tej opieki, pielęgnacji nad dojściem, bo to oczywiście będzie za każdym razem inna, inna sytuacja, w zależności czy pacjent ma gastrostomię, jejunostomię, czy sondę nosowo-żołądkową lub nosowo-jelitową. I to jest przygotowywane, przekazywane do apteki, do działu transportu i rozwożone do domów pacjenta. Jest obowiązek właśnie prowadzenia takiej karty dostaw żywienia dojelitowego w warunkach domowego i to jest zgodnie ze wzorem załącznika numer siedem do zarządzenia prezesa Narodowego Funduszu. Dziękuję Państwu za uwagę.
Chciałbym Państwu przedstawić taki bardzo krótki opis w moim odczuciu typowego pacjenta, który może być i był zakwalifikowany do leczenia żywieniowego. Jest to chłopiec dwuipółletni, urodzony z ciąży pierwszej, o czasie porodu pierwszego, drogami siłami natury, ale urodzony w zamartwicy z trzema punktami według skali Apgar, masa urodzeniowa dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. No i niestety w okresie noworodkowym wystąpiło krwawienie dokomorowe. W późniejszym okresie życia rozpoznano mózgowe porażenie dziecięce. Pozostaje na diecie bezmlecznej i okresowo był leczony blokerami pompy protonowej. A w wywiadzie, w wywiadzie w momencie przyjęcia do kliniki stwierdzono trudności w karmieniu, szczególnie ten czas karmienia był bardzo wydłużony. Przez cały okres były nieprawidłowe przyrosty masy ciała, dziecko dużo ulewało, stwierdzono odbijania czy niepokój po posiłku. Karmiony był butelką, pokarmy tylko miksowane, podejmowane próby karmienia łyżeczką, niestety niepomyślne, dziecko krztusiło się, a także często spotykano infekcje dróg oddechowych. W badaniu fizykalnym stwierdzano skoliozę, kifozę w odcinku piersiowym kręgosłupa, słabo rozwiniętą tkankę podskórną i wzmożone napięcie mięśniowe. Parametry były poniżej trzeciego percentyla. Rodzicom zaproponowano leczenie dojelitowe, założono gastrostomię, czyli P E G, i skierowano do poradni żywienia dla dzieci do programu H E N.
Tak więc wydaje się, że ta, to leczenie było optymalne dla tego pacjenta. Zanotowano po skierowaniu do poradni żywieniowej wzrost przyrostu masy ciała, ale też, co ważne, zmniejszenie częstości infekcji dróg oddechowych. Bardzo dziękuję.